Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku poświęconym językowi C++. I teraz słuchajcie, mamy za sobą już pierwszy program, który tutaj sobie tworzyliśmy ostatnim razem, tak? Program w dużej mierze wygenerowany przez samo środowisko CodeBlocks, więc tutaj bardzo się nie namęczyliśmy, z tym, że no tutaj parę rzeczy sobie dołożyłem. Teraz utworzę sobie nowy projekt, czyli ten projekt niejako zamknę. No i otworzę nowy, albo tutaj, tak jak Wam pokazywałem ostatnio, Create New Project, albo tutaj z góry mogę też sobie wybrać New Project. Na razie tworzymy aplikacje konsolowe, więc dajemy Go. Ekran powitalny, język C++, nazywamy projekt i nazwiemy go sobie może zmienne, bo dziś będziemy mówić o zmiennych. Dobra, tutaj zostawiamy wszystko tak jak jest, finish. No i mamy rozpoczęty nowy projekt zmienne. Przechodzimy do sources i main CPP, czyli naszego pliku głównego. Trochę sobie powiększymy. No i na początek szybka powtórka. Tak jak już wspomniałem, CodeBlocks daje nam taki program wyjściowy, szkielet programu gotowy. Mamy na początek dołączenie biblioteki standardowej, tak, biblioteki IOStream, czyli biblioteki strumienia wejścia-wyjścia, tak, które umożliwia nam na przykład wyświetlenie na konsoli jakiegoś napisu. Następnie mamy użytą przestrzeń nazw standardową. Przestrzeń nazw zawiera pewne właśnie polecenia, między innymi cout, i jest tu ona określona. Na razie nie, jak tak jak wspomniałem w pierwszym odcinku, nie będziemy się wgłębiać w przestrzenie nazw, natomiast warto wiedzieć, że przyda nam się właśnie taka przestrzeń nazw. Następnie mamy ciało funkcji głównej, tak, czyli funkcję, która w języku C++ jest wywoływana w momencie skompilowania i uruchomienia programu. Tak? Na razie działamy tylko i wyłącznie tej funkcji głównej, więc musimy wiedzieć, że nasza funkcja główna nazywa się main i ona musi być w programie C++ i że jest typu całkowitego, a więc w wyniku swojego działania zwraca wartość całkowitą i to jest tutaj w tej linijce return 0, więc ta linijka powinna pozostać, zostawiamy ją w swoim programie. No i dobra, no i między nawiasami mamy pewien blok kodu tej funkcji, a więc te komendy, które się wykonają w wyniku wywołania tej funkcji, a więc w naszym przypadku w wyniku odpalenia, czyli skompilowania i uruchomienia programu wyskakuje nam na konsoli, tylko wy tego oczywiście nie widzicie, potem wyskakuje na drugim monitorze. O, teraz widzicie Hello World. Dobra, i zwrócona jest wartość 0. Dobra, to już wszystko wiemy, więc teraz zaczniemy działać na zmiennej. Słuchajcie, co to są zmienne? Jeżeli zajrzycie do podręcznika, dla Klasy ósmej. A tu mam ten podręcznik. O, ok. To możemy wyczytać, że zmienna w programie komputerowym to nazwana część pamięci operacyjnej RAM o unikatowym adresie. Komórka, komórki pamięci. A więc taką definicję mamy już, można powiedzieć, za sobą. I teraz co to znaczy w praktyce? A więc w praktyce zmienna to nazwana część pamięci operacyjnej, w której możemy coś przechowywać. No i ta zmienna ma swój adres tej pamięci operacyjnej. Akurat adresem się specjalnie nie musimy zajmować, natomiast w języku C++ musimy się zająć po pierwsze nazwą zmiennej, po drugie wartością tej zmiennej i w końcu typem tej zmiennej. Jeżeli pamiętacie może, jak działaliśmy w języku Python, to tam, żeby stworzyć zmienną, wystarczyło napisać zmienna i coś do niej przypisać. I Python, no wtedy, w Pythonie nawet średnik nam nie był potrzebny, oczywiście tu by nam był potrzebny. No i Python wtedy tworzył tą sobie zmienną, zmienną o nazwie zmienna i przypisywał do niej wartość, w tym wypadku całkowitą, czyli poprzez przypisanie ustalaliśmy w pewien sposób typ, czyli nie musieliśmy tego typu deklarować. W języku C++ to nie przejdzie i to zaraz Wam pokażę, tak? Czyli jeżeli, aha, bo teraz nie zwinąłem Wam flipbooka, czekajcie, flipbook daruję sobie, czyli to zmienna 1 w Pythonie oczywiście to by wystarczyło. Python sam sobie by określił, że jest to zmienna typu integer, natomiast tu widzicie od razu mamy błąd, zmienna was not declared in this scope, czyli nie została zadeklarowana, czyli żeby zmiennej użyć i przypisać do niej wartość, to musimy ją najpierw zadeklarować, czyli powiedzieć komputerowi, że będziemy takiej zmiennej używać, że ona się tak nazywa i co więcej ma określony typ, czyli żeby zdeklarować zmienną, musimy napisać int, bo w tym wypadku będzie to zmienna typu całkowitego, potem nazwa zmiennej i średnik, tak? I teraz ten program już powinien zadziałać. Oczywiście on nic specjalnego nie zrobi, ponieważ my tej zmiennej nie wyświetlamy, więc dalej efekt działania jest taki sam jak przedtem, ale błędu już nie ma, program się skompilował i zadziałał. No moglibyśmy sobie oczywiście tą zmienną wyświetlić, czekajcie, żeby było to lepiej widać, cout i zmienna, cyk. No i teraz odpalam sobie F9. No i jak widzicie, mam tą wartość 1 tutaj. Jeśli chodzi o język C++, to trzeba zwrócić uwagę, że warto wraz z deklaracją zmiennej od razu przypisać jej jakąś wartość, ponieważ czasem mogłoby się zdarzyć, słuchajcie, że No, może spróbujmy sobie zrobić taki mały eksperyment, tak? Czyli jeżeli powiedzmy ja bym tutaj zdeklarował zmiennej, potem nie przypisał do niej żadnej wartości i spróbował odpalić. Dobra, to popatrzcie się. Znaczy nie widzicie, ale teraz już widzicie. Do zmiennej o nazwie zmienna została przypisana jakaś taka wartość śmieszna, tak? Której nigdzie nie deklarowałem i nie wiadomo, skąd się wzięła. Czyli w pamięci komputera pod adresem, pod którym utworzyła się nasza zmienna, jest jakaś wartość i ona została nam tutaj wyświetlona. W innych językach się z czymś takim nie spotkałem, przynajmniej tych, których ja znam. Natomiast tu tak jest, więc żeby tego uniknąć, to od razu przy deklaracji warto określić, że zmienna ma jakąś wartość początkową i potem nawet jeżeli nie przypiszemy jej żadnej innej wartości, to będzie ona przyjmować tą wartość początkową. Tak? Więc warto jakby wstępnie przy deklaracji od razu sobie określić wartość zmiennej. A więc tutaj jeszcze raz mamy zmienną. Zmienna jest typu integer, czyli typu całkowitego i nazywa się zmienna i ma wartość tą początkową 0. I teraz słuchajcie, bardzo ważne jest miejsce, w którym będziemy tą zmienną deklarować. To znaczy, tak jak ja w tej chwili zadeklarowałem zmienną, czyli zadeklarowałem ją wewnątrz funkcji main, oznacza to, że mogę się nią posługiwać wewnątrz funkcji main. Natomiast nie mogę się nią posługiwać już poza funkcją. Co prawda w tej chwili nie mam niczego poza funkcją, tak? Ale gdybym miał, to nie mógłbym się tą zmienną posługiwać poza tą funkcją main. Jest drugi sposób deklaracji zmiennej, a mianowicie możemy tę zmiennę zdeklarować, słuchajcie, przed funkcją main, tak, pyk. I wtedy program też powinien zadziałać. Jak widzicie, w jego działaniu nic się nie zmieniło, ale teraz ta zmienna będzie dostępna w całym programie, czyli w całym naszym pliku main.ccp będzie dostępna ta zmienna. Wtedy mamy do czynienia z tak zwaną zmienną zmienna globalna, tak? Czyli zmienna globalna, która jest dostępna w całym naszym pliku, tak? W różnych funkcjach, które tu możemy mieć. Nie zawsze to jest dobre, tak? Nawet niektórzy wam czasem by powiedzieli, że deklaracje zmiennych globalnych generalnie nie są za dobre, tak? Ale warto o tym wiedzieć, czyli zadeklarowanie zmiennej tutaj, tak? Zmienna, zmienne, no słuchajcie, widzicie, jak to napisałem? Zmienna. Nie, no dobrze napisałem, dobra, zmienna. Słuchajcie, globalna, czyli dostępna w całym programie, natomiast jeżeli by ona była tak, jak była przedtem, pyk, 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 cofnijmy się, no to jest to zmienna lokalna, dostępna wewnątrz tej funkcji. Na chwilę obecną wystarczy nam, że to będzie coś takiego. Dobra, jakie jeszcze inne typy zmiennej możemy deklarować? Mianowicie możemy deklarować zmienne typu float, tak?
I na przykład będzie to zmienna x i zmienna typu float może mieć wartość przykład 0,5, tak? Czyli jest to typ zmienno-przecinkowy o tam jakiejś określonej precyzji, niezbyt wielkiej z tego, co tam gdzieś widziałem. Mamy drugi tryb zmienno-przecinkowy, a mianowicie typ double. Też jest to typ zmienno-przecinkowy o większej precyzji, czyli jakby po przecinku może być tych liczb znacznie więcej. Nie pamiętam w tej chwili dokładnie ile, jak będziecie sobie chcieli sprawdzić, to sobie sprawdzicie. Czyli oczywiście tutaj inną nazwę zmiennej sobie użyjemy, tak? Dobra, czyli najpierw wyświetlmy sobie powiedzmy x. Dobra. Czekajcie, bo ta konsola mi wyskakuje cały czas nie tu, gdzie trzeba. Pół, tak. I wyświetlimy sobie teraz y. Dobra, cyk. I widzicie, że mamy taką liczbę. Jak się przypatrzycie, to wpisałem więcej miejsc po przecinku, <laughs> więc uprościł nam w pewien sposób, tak? Dobra, czyli to są typy zmienno-przecinkowe i w końcu jeszcze byśmy sobie użyli takiego jednego typu, który na dzień dzisiejszy może nam się przydać, a więc string, czyli zmienna typu string, powiedzmy to będzie imię i Jurek, tak? Czyli zmienna przechowująca ciąg znaków. Jest jeszcze taki podobny typ, ale przechowująca pojedyncze znaki, czyli na przykład char i dalibyśmy sobie znak i wtedy zmienna char przechowuje pojedynczy znak. Tak? Dobra. No to sobie jeszcze szybko wyświetlmy imię F9. Dobra, mamy Jurek. Dobra, no i na koniec wyświetlimy sobie jeszcze znak. <clears throat> Dobra, i mamy naszą literkę Z. Dobra, no to tyle, jeśli chodzi o zmienne. Więc mamy, żeby korzystać w języku C++ ze zmiennej, to określamy jej typ, nadajemy nazwę i przypisujemy wartość. Warto przypisywać wartości początkowe, tak? Bo jeżeli ich nie przypiszemy, to widzieliśmy, co się dzieje. No i mamy zmienne typu int, typu float i double, czyli zmienne typu zmiennoprzecinkowego, ale o różnej precyzji. Mamy zmienną typu string, do której możemy przypisać ciąg znaków, zmienną typu char, do której możemy przypisać jakby pojedynczy znak, tak?
Dobra, czyli typ znakowy. I teraz słuchajcie, oczywiście te zmienne możemy pozyskiwać, znaczy wartości tych zmiennych możemy pozyskiwać również od użytkownika, tak? Do tej pory korzystaliśmy z polecenia z iostream cout, czyli console out, czyli wyświetl na konsolę, ale załóżmy, że chcielibyśmy coś pozyskać od użytkownika teraz, czyli pobrać z konsoli i na przykład podaj swoje imię. Dobra. Tutaj sobie, żeby były polskie znaki, to jeszcze sobie damy, tak jak ostatnio pokazywałem, set locale, set locale, lc all. O, w ten sposób, tak? Cyk. Podaj swoje imię i teraz odpalimy sobie ten program. Oczywiście on jeszcze w tej chwili nie pobierze nam tego imienia. Tu od razu damy sobie imię, bo jeszcze mu tego nie kazaliśmy robić, tak? Ale już powinien działać. Dobra. Na razie jest to Jurek to imię, bo tak zostało określone wstępnie. Nie widzicie? Ja tylko widzę. Dobra, teraz widzicie. Natomiast teraz spróbujemy pobrać to od użytkownika. Słuchajcie, tutaj w strumieniu wyjścia cout domyślnie był wstawiony znak końca linii, ale ja bym go nie chciał w tym momencie. To znaczy chciałbym, żeby pojawił się napis podaj swoje imię, a potem, żeby w tej samej linijce użytkownik mógł to imię wpisać, więc to sobie stąd skasuję. Nie będzie mi tu potrzebne. Tak. No i teraz słuchajcie, ze strumienia wejścia, wyjścia przestrzeni nazw standardowej kolejna komenda, która przyjmie od użytkownika coś, co on wpisze, tak? I jest to cin, czyli console in. Następnie kierunek strumienia jest to kierunek odwrotny do cout, tak? Czyli jak tam mieliśmy znaki mniejszości, to tu będą znaki większości. I piszemy nazwę zmiennej, do której chcemy przypisać to, co użytkownik poda. Tak? Mamy? Mamy. Czyli tutaj wyświetlimy komunikat, tu użytkownik nam wpisze to imię, a następnie zostanie ono wyświetlone. Pyk. Dobra. Cyk. No i w tej chwili program się odpalił. Podaj swoje imię, na przykład Tomek. I zwracana jest wartość Tomek. Oczywiście moglibyśmy to sobie rozbudować, czyli na przykład napisać tutaj witaj imię, czyli witaj Tomek. F9 odpalamy. Witaj Ania. Witaj Ania. Dobra, jeszcze jedna rzecz, która w C++ też działa trochę, wydaje mi się, inaczej niż w innych językach. Mianowicie, jeżeli ja ten program jeszcze raz odpalę i chciałbym tutaj podać na przykład Tomek a Tomek, Dobra, to patrzcie się, co się stanie. Witaj, Tomek. Czyli do zmiennej Tomek został, do zmiennej imię zostało przypisane tylko pierwsze słowo. To, co po spacji, zostało odcięte. Słuchajcie, dlaczego to tak działa? No bo to, co po spacji, zostałoby przypisane ewentualnie do drugiej zmiennej, jeżeli taką zmienną bym oczekiwał, tak? I popatrzcie się, jeżeli byśmy zrobili tak, że cin imię, cin nazwisko. Tak, oczywiście to nazwisko musielibyśmy to zdeklarować również i to możemy zrobić w ten sposób, że na przykład damy sobie tutaj przecinek i damy sobie nazwisko. Czyli jeżeli mamy dwie zmienne tego samego typu, to możemy je wymienić po przecinku. No i ja tu też coś przypiszę tak na wszelki wypadek, a niech to będzie nawet pusty ciąg. Tak? I teraz tutaj moglibyśmy sobie, słuchajcie, wyświetlić. Tak. Dajmy na to, że damy tu sobie spację i tutaj damy sobie nazwisko. Cyk. Dobra, odpalę to jeszcze raz. Podaj imię. Oczywiście to nie jest do końca teraz dobrze, ale popatrzcie się, jeżeli bym podał tylko Tomek, nacisnął Enter, o, to patrzcie się, komputer oczekuje ode mnie czegoś jeszcze, tak? Czyli chcę sczytać tą drugą wartość zmiennej i witaj Tomek, a Tomek, ale mógłbym równie dobrze, słuchajcie, podać to teraz tak, jak to zrobiłem wcześniej, czyli Tomek, a Tomek. Dobra, i teraz sczytał sobie dwie zmienne i te dwie zmienne wyświetlił. Oczywiście jest możliwość sczytania jakby całej linii i przypisania do zmiennej, ale to trochę inną komendą i może nie dzisiaj. Dobra, słuchajcie, myślę, że na dziś wystarczy. Więc co zrobiliśmy dzisiaj? A mianowicie dzisiaj tworzyliśmy zmienne. Zmienna to pewien obszar w pamięci operacyjnej komputera. Ta zmienna ma swoją nazwę, ma swoją wartość i ma pewien adres właśnie w pamięci RAM. Tak? No i w języku C++, żeby tworzyć zmienne, to musimy na pewno podać nazwę i co więcej, musimy zdeklarować typ. Przypominam, w Pythonie wystarczyło podać nazwę i przypisać wartość, wtedy typ był określany jakby automatycznie. Tu musimy ten typ zadeklarować i dziś mówiliśmy sobie o takich typach jak int, czyli integer, liczba całkowita, float i double, czyli liczby zmienno-przecinkowe o różnej precyzji, format typ string, czyli zmienna ciąg znaków i char, czyli zmienna taka znakowa, pojedynczy znak na przykład możemy przypisać, tak? No i tu też Wam mówiłem, że jeżeli deklarujemy zmienną, to dobrze jest przypisać do niej od razu jakąś wartość, albo być przynajmniej pewnym, że potem w programie gdzieś tą wartość będziemy przypisywać, zanim wyświetlimy wartość, bo jeżeli tego nie zrobimy, to może nam się wyświetlić jakaś przypadkowa wartość z pamięci operacyjnej, a tego byśmy raczej nie chcieli.
No i dobra, i powiedzieliśmy też sobie o komendzie cin, tak, czyli console in, która pobiera od użytkownika jakieś wartości i powiedzieliśmy też sobie, że w przypadku zmiennych, w ogóle, że spacja jakby przy próbie podania czegoś z konsoli sugeruje, że to, co po spacji, już jest jakby w kolejnej zmiennej, tak? I jeżeli pobieramy tylko jedną zmienną, to to, co po spacji, zostanie jakby zignorowane, tak? Jeżeli pobieramy dwie zmienne, to komputer będzie od nas oczekiwał jakby drugiej wartości, nawet jak jej nie podamy, no to potem będzie dalej od nas oczekiwał, tak? To też przed chwilą widzieliśmy. No i teraz wyświetlamy taką kombinację, czyli jakiś ciąg znaków, potem wartość zmiennej, znowu ciąg znaków, w tym wypadku spację i nazwisko na ekranie. Wszystko działa jak trzeba, wiemy, jest to zmienne, wiemy, jak się nimi posługiwać. Oczywiście mamy jeszcze inne typy zmienne, na przykład zmienną tablicową, ale o tym może nie dzisiaj. Dobra, to na dziś tyle i dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam na kolejny odcinek.